No, nakręcę dla kolegi film, że to kurwa ten, jego graty porozpierdalane po garażu, ja pierdolę. Moja kobita to robiła, przyjacielu. No cieszę miał szybko wóz. Kurwa, to zobacz, jak ładnie wszystko w pudełeczku Ta pompa i tak do wyjebania, bo to nie rewapowa, kurwa.
Zagada czy nie zagada?
Chuj wie. Na tych wtryskach może nie zagadać. To jakieś pokrywki, dekielki, kurwa, śrubki, zmienne fazy, chuju muju, dzikie węże. Bloczek. Bloczek nawet ładny jest. Tak trzeba go przyhonować. Tutaj ma, kurwa, nie wiem, czy będzie widać na kamerze. Tu ma taką ryskę. Na wszystkich chodzi? Chyba dobrze chodzi, czy nie? A, stary pierścionek wsadzałem. Ale przerwę ma w chuj dużą. Ta benzyna cię do gara nie nalała, żeś korbowodu nie zgiął. Śruby stare głowicy to do wypierdolenia, miska tam do wyczyszczenia. A, ferma 17, to tak. Tu są jeszcze zabaweczki. No. To są mocowania wałków, miska. O kurwa, jeszcze paneweczki widać, kurwa. To jedna główka, druga główka. No i tutaj już rozbierałem, misia tam siedzi, czyści, napierdala te kurwa rzeczy. Pozdrowienia masz od Coobcia, kurwa. Dobra, idę do mojej samicy pokazać, jak tam kurwa skrobie misia. Nie pal chuja, trzeba programowo mu wachy dolać. To skrobanie kurwa idzie. Tak zajebany, zanagażono tego gaziutku i wpierdalającego oleju, że to się w pale nie mieści. No będzie wszystko w porządku. Pasowanie ma dobrze, ciasne, nie za bardzo wyjebane, chociaż od dołu trochę przytarte. Widać, że kolega jebał i pałował wóz na zimno.